Ja... Kurwa! Źle stanąłem w tą nogą jebana. Ała! <laughs> Dobry start filmiku, patrz. Stanąłem od tego... Kurwa, tej nogi nie mogę na boki dawać i mi się przekręciło i tak mnie zabolało. Ała! No to, dobra, jeszcze raz zaczynamy. Wielkie zaczęcie. Jarku, Jarku. Twój syncio zmienił właśnie departament i czeka na beholdera. Chciałem ci właśnie zarapować, Jarku, to dla ciebie piosenka freestyle. Dla ciebie, ojcze. Tak nazwałem ten freestyle. Czekaj. Dla ciebie, ojcze. To biały wiersz <laughs> trochę taki, ale no. Jedziemy z tym. W międzyczasie będę pokazywał nowe nowości. Nowy pokój. Dla ciebie, ojcze. Kocham, kocham, kocham cię, tato. Zawsze cię będę kochał. Jedziemy z tym rapem, ej? Ta, ta. Jarku, Jarku, mój zegarku. <laughs> Czemu ja tak kocham cię, kiedy ty do mnie nie zgłaszasz się za często? Muszę się czasem komuś wygadać. Nie musisz mnie wcale za to napadać. Gracek upiecze ci wspaniały torcik. Być może przyniesie ci go szorcik. <laughs> Wystarczy tego rapu. <laughs> Patrz, jaki dziwny papier toaletowy, ty chyba się <laughs> z drukarki 3D. Tutaj specjalnie mamy jeden departament właśnie, bo ja byłem w pierwszym na detoksie, teraz to się nazywa Jatoba, ten miejsce, gdzie ja jestem. I no co, jeden departament się nazywa 3D. I to chodzi o właśnie wszelakie drukarstwo 3D, pisarstwo 3D. No i tam między innymi produkują papier na właśnie drukarkach do papieru. Jak zrobić z papieru? <laughs> Mam nadzieję, że dzień ci sprzyja, bo mi mój dosyć długo mija. <laughs> Papa, odezwij się później. A, widok z okna, patrz. Wszystko wygląda inaczej, ty. Wezmę kartę, nawet ci pokażę, pa. Pam, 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 pam. A trzeci, co był głupi, poszedł do łączności. Pa. Kwiaty. Patrz, jak drzewo się rusza. Czekaj, numer 43, tak? Kurwa, na karcie nie pisze. Pisze, ale jest w kodzie. Widzisz, to nie jest takie łatwe do rozmienia. N2 043. 043, to muszę pamiętać, mieć na uwadze. Pa. A, mam pełne prawo do wychodzenia, o której chcę, kiedy chcę, na ile czasu chcę, gdzie chcę. Tutaj będę miał prawdopodobnie możliwości, żeby się uczyć. I takie tam. No, mam dosyć duże, wiesz co chodzi? Patrz, jaki szeroki hol. Dużo szerszy niż tam na dole. Może tego nie widać na filmie. Mam dosyć duże oczekiwania i trochę się cykam, że się zawiodę, wiesz. No ale no, nie może być gorzej, bo naprawdę było chujowo już tam na dole. Pa, ten stół do ping-ponga, a tutaj do piłkarzyków. Tutaj rower, którym zapewne za daleko nie zajadę, ale cardio będzie się dało zrobić. Pa, a tam wejście do szpitala jest. I idzie właśnie taki śniady, ten pan śniady tam z tą panią. Ta pani w ogóle odklejona była mocno od rzeczywistości. Ja próbowałem jej kanapkę zrobić na śniadanku. I takie tam. Patrz, o takiej szerokości był hol, kurwa, tam na dole mniej więcej, pa. O tam, a tam z tyłu dyżurka. No. Patrzył się na mnie jak spod byka jakoś. Patrz ty, palarnia, lo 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 lo. Lo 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 lo. Palarnia. Haha, mam palarnię na górze i nie będę musiał biegać na dół chyba. Chociaż nie widzę popiołki żadnej to i nie śmierdzi szlugami, to zły znak. O, tam moi koledzy siedzą na ławce. Także ten. Fajnie, ale fajnie, że można posiedzieć sobie tutaj na podwórku. Ty patrz, jak się ugina. Czekaj, która to deska była? Któraś deska się ugina silnie. Nieważne. O ta. Tego nie widać, ale się ugina, pa. Ale zwała. Ale numer. Czekaj, jaki to był numer? Mhm. Ty, no nie wiem, bo kurwa nie jest napisane, wiesz, dosłownie. Halo?
Nie jest napisane dosłownie, ale widzę ty, niezła dupcia poszła. Ty, 0,43. Patrz, kurwa, ty nawet napisane jest moje imię, pa. Znaczy nazwisko twoje. Skwarko. To ja już nie muszę wiedzieć nawet, który numer. Także ten, Gracek już mi wysyłał zdjęcia. Ja nie wiem, czy ty chcesz w pakiecie z filmikiem, jak on nagi formuje właśnie tort. Lepi tak zwany, bo teraz te rdzeń tortu, nie wiem, czy wiesz, ale jest toczony z tak zwanego lepu, czy też kitu. <laughs> Słuchaj, może nie będę zdradzał zbyt wiele, ale Gracek robi to nago i właśnie dzięki temu zyskuje coraz większą popularność, bo używa też swojego prącia do formułowania kitu. Uderza w kit penisem, tworząc niesłychanie, niesłychanie <laughs> wyszukane kształty. Także jeżeli chcesz wideo z pakietem, czyli właśnie z Grackiem, który swoim prąciem wyczynia cuda z tym kitem, no tańczący z kitem. <laughs> Po prostu daj mi znać. Ja mu przekażę, a szorcik małolat od nas z osiedla dowiezie ci ten tort. Nie wiem, czy na robotę ma ci przywieźć, czy na bazę, czy ten. Wiem, że szorcik miał kontakt dzisiaj z kierowcami, tutaj z kierowcami ciężarówek Coca-Coli, co przyjeżdżają na święta. To możliwe też, że na święta też dostaniesz coś już tym razem z ramienia samego fachmistrza, że tak powiem, <laughs> fechmistrza, czyli Gracka, mistrza patelni. Tylko że to już będzie na święta, bo ma strasznie, żeby było możliwe zamówienie w ogóle tortu u niego na twoją urodziny, to ja musiałem zabukować ten tort bodajże 2,5 roku temu na Wielkanoc. Tak, to będzie tak, 2,5 roku temu na Wielkanoc. Tak. <laughs> Także ten, on teraz ciosa ten kit. On to jest w miarę ten rodzaj kitu, który wybrałem na podkład do ciasta, do tortu, jest kitem dość twardym. Także no, jak już wyżej wymieniłem, no zajmuje to trochę, ale Gracek jest cały spocony. Widziałem, co on tam wyprawia. Będziesz, Jarku, zachwycony. Jareczku, z tego miejsca kocham ciebie. Naprawdę, kocham cię, tatusiu. Wszystkiego dobrego i trzymaj się, może kurwa byś przy tym, nie wiem, Daj mi znać, czy chcesz z pakietem, czy bez pakietu ten tort. Trzymaj się. Au revoir. I żebyś żył drugie tyle, co żyjesz, albo i więcej. Trzy razy tyle.